Takie sprzęty jeszcze dodatkowo do naszych wodnych sportów. Kupimy Karmenkę jeszcze.
Pocisz się. No. Nie, nie pocisz się. No. Tata się poci.
Każdy się poci.
A ja się nie pocę.
Ty się nie pocisz, Karmenka, a co ty robisz?
Nie no, nie wierzę, kawałek Norwegii, ale leje!
Ja dzisiaj myła okna chyba, nie wiem, ile, z 3 godziny to myła?
4, 5.
Carmen idzie do przedszkola, pierwszy dzień dzisiaj. I kotek idzie. Dziewczynki odebrane z przedszkola i szkoły już teraz Sara.
Hold til høyre.
Carmen była w przedszkolu dzisiaj 1,5 godziny. Okazało się, że nie było żadnych dzieci.
Om 300 meter, ta til venstre.
Bo pani pomyliła i napisała 10, a wszystkie inne dzieci miały przyjść 10.
No nam też dzisiaj mówili w szkole, że dzisiaj chyba zaczynają szkołę, a potem pani nauczycielka nam mówiła, że nie, one jutro zaczynają.
No? Tak, no właśnie nie wiem skąd ta pomyłka, ale Carmen miała prywatny tilvenning. Sklep zamknięty, Przemo całą ekipę zaciągnął na zakupy, żeby kupić tego padla, czy co ty tam chcesz kupić, kajaka jakiegoś.
Padla. Chciałem zobaczyć te paddle surfy i po prostu je zobaczyć.
Gdzie to Sarcia? Tam gdzieś jest Sarcia.
I żeby ktoś powiedział nam, żeby coś wybrać.
Sklep do 20, ale jednak jest zamknięty. No tak to się tutaj załatwia.
Tak, sobota, niedziela, nie, czekaj, dzisiaj jest poniedziałek.
Frikadel to jest taka kiełbaska. To jest frikadela.
Właśnie testujemy restaurację obok naszego mieszkanka. Poranne biegi zaliczone. Dzisiaj bardzo, bardzo wzburzone morze. O, Atka wraca. Sarcia już się poszła myć. Także działamy dalej.
Podpiję trochę.
Ekipa.
I będzie fiesta zabawkowa. I co wy sobie wybierzecie?
Lego.
Co? Hiszpańskie?
Wolności.
I mają swoje łupy.
I mają swoje
Nowe.
Chyba tak.
Drzewo limankowe chyba.
My mamy tam, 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 tam wysoko.
No to idziemy zwiedzać Malagę.
Przeżyłam szerszenie.
<laughs> Była grupa szerszeni, idziemy dalej. Dziewczyny wchodzą dalej. Jesteśmy coraz wyżej.
Muszę go gdzieś przysapać.
Nie no, jeszcze nie. Jak tam Sarcia, dałaś radę. Dziewczyny wchodzą, a my wspinamy się w Maladze na szczyt. Tak. Już zjedzone. Siła jest. Idziemy dalej na drogę. A ty co szukasz, Karmencia? O, twoje. Jak tam, Karmencia, pojadłaś?
Tak.
Pojadły dziewczyny?
No, dobre jest.
No to mamy rożka.
A to mam.
To jest deser.
No, znaleźliśmy dobrą drogę.
Co tam?
Idzie ekipa.
Idą dinozaury i Sky.
Taka uliczka.
A ja tu prowadzę wioskę Pitufosów. Odpływają! Ahoj!
Posiedzicie tu chwilę jeszcze.
Tak.